Mówi się, że podążanie za Bogiem przynosi pokój. Ale co, jeśli prowadzi do śmierci? List do Rzymian, rozdział 8, werset 6. Bo to, ku czemu dąży ciało, sprowadza się do śmierci, a to, ku czemu duch, do życia i pokoju. Chwileczkę, czyli dążenie do cielesnych rzeczy prowadzi do śmierci? Nie tylko do problemów czy grzechu, ale śmierci? To brzmi surowo. Jednak ten werset odwraca nasze myślenie. Świat uczy nas, że sukces, przyjemność i kontrola przynoszą życie, ale Paweł ostrzega, że bez ducha to ślepa uliczka. Prawdziwy pokój to nie tylko dobre samopoczucie, to poddanie się prowadzeniu Boga. I tu tkwi ironia, gdy próbujemy żyć dla siebie, zaczynamy umierać wewnętrznie. Chcesz dodać szczyptę paradoksu do swojej porannej kawy? Subskrybuj Święte Sprzeczności i odkrywaj nowe spojrzenie na wiarę, szybciej niż zaparzy się twój espresso.